Cześć! Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat źródła ciepła zainstalowanego w moim domu, jakim jest pompa ciepła Panasonic. Chciałbym powiedzieć parę rzeczy na jej temat. Co prawda użytkuję ją 4 miesiące, ale już wyrobiłem sobie jakąś pewną opinię. Uważam, że pewnych rzeczy jej funkcjonalności już się nauczyłem. Mogę z Wami podzielić się swoimi spostrzeżeniami, co zrobiło na mnie pozytywne wrażenia, co bym jednak poprawił, czego bym wolał uniknąć, albo co bym dodał w jej funkcjonowaniu. Więc dzisiaj film będzie z takich piwnicznych, że tak powiem, warunków, ponieważ znajdujemy się w kotłowni, gdzie mam zainstalowaną jednostkę pompy ciepła i chciałbym Wam po prostu zaprezentować, jak to zostało zrobione, jakie mam dodatkowe urządzenia poinstalowane, jak wygląda cała instalacja. Tak więc rzućmy okiem najpierw na samą jednostkę. To jest cała pompa ciepła. Tak się prezentuje pompa ciepła. U mnie jest zamontowane urządzenie typu split, czyli że jedna jednostka jest po wewnętrznej stronie, natomiast druga jednostka jest po zewnętrznej stronie. Tutaj mamy wyjście przez ścianę, gdzie jest po prostu połączenie z zewnętrzną jednostką. Zewnętrzna jednostka wygląda jak klimatyzator. Później Wam zaprezentuję, jak to dokładnie wygląda. Tak jak Wam wspomniałem, jest to pompa Panasonic. Do mojego domu, do mojego metrażu jest dobrane 7 kW urządzenie. Jest to Panasonic serii K. Z tego co się orientuję, to już jest nowsze urządzenie, chyba L. Już chodzi na nowym czynniku i jakieś tam są drobne zmiany, cichsza i tak dalej. Nie będziemy w to wnikać, ponieważ to nie jest żadna reklama, tylko chciałbym Wam zademonstrować, jak to wygląda. Tak więc tak prezentuje się pompa ciepła od strony wewnętrznej. Można powiedzieć, że jest wymiarów takiego pieca gazowego. No i tutaj mamy wszystkie przyłączenia, które są potrzebne, niezbędne do jej działania. Tutaj mamy taki szybki manometr, który jest zainstalowany taki manualny, że tak powiem. Sama pompa też posiada czujnik ciśnienia w sobie, ale dodatkowo jeżeli jeden czujnik by się uszkodził, to mam zawsze taki manualny, zwykły, analogowy manometr, który widzę, jakie ciśnienie jest wewnątrz układu na CO, czyli że ogrzewania podłogowego. Chcę Wam przypomnieć, że u mnie dom ma cały 222 chyba dokładnie metry kwadratowe, w 100% podłogówki. W garażu, w kotłowni, wszędzie mamy również pozakładaną podłogówkę. Uważam, że jest to najlepsze rozwiązanie, ponieważ nie łączymy kaloryferów wraz z podłogówką, z tego względu, że podłogówka wymaga niskich temperatur. Aktualnie grzejemy ją do 20, pomiędzy 26 a 28, 29 stopni. Jest to w 100% wystarczalne. Natomiast kaloryfery byśmy musieli grzać do jakichś 50 paru stopni nawet. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale jeżeli mamy pompę ciepła, która ma mieszane połączenie, czyli ogrzewanie podłogowe wraz z ogrzewaniem na kaloryfery, to temperatura zawsze jest dogrzewana do 50 paru stopni, aby osiągnąć tą maksymalną temperaturę podawaną na grzejniki, a temperatura wody dostarczana do podłogówki zawsze jest schładzana poprzez jakby domieszanie zimnej wody z całego układu. Nie wiem, czy to jest prawidłowe jakby funkcjonowanie takiego mieszanego układu, ale to jest jakby nieuzasadnione ekonomicznie, ponieważ podgrzewamy coś, żeby wymieszać z jakimś chłodnym czynnikiem, który rozprowadzi później, nazwijmy taką letnią wodę po całym domu. Ale skupmy się na moim przykładzie. 222 metrów po podłodze ma dom, 100% ogrzewanie. Pokażę mniej więcej, jakie to są przyłącza. Nawet tutaj mamy opisane, czyli że te dwie rury prowadzą do szafki rozdzielaczowej górnej, te dwie rury prowadzą do szafki rozdzielaczowej dolnej. Tutaj mamy zostawione w razie co cztery rury, jeżeli by było potrzebne dołączenie buforu bądź jakichś dodatkowych zbiorników. Te rury przechodzą sobie tu i wychodzą w tym miejscu, czyli że po prostu są prowadzone pod podłogą na tak zwane w razie W. Tutaj mamy do spuszczania wody. Tutaj, jak wspomniałem, jest manometr, tutaj mamy zawór trójdrogowy. Tu mamy pozostawiane dodatkowe przewody LAN, jeżeli byśmy mieli dodatkowe czujniki łączyć i tak dalej, ale to nie jest wykorzystywane. Mamy wykorzystywany tylko jeden przewód LANowy, który łączy się z tak zwanym Smart Cloudem. Można powiedzieć, że w 100% sterowanie aplikacji, możemy podglądać różne parametry, otrzymywać, sprawdzać, jaki jest stan aktualnego urządzenia, czy są jakieś błędy, jaka jest temperatura, jaki jest pobór prądu. No i tutaj jest cały panel, w którym możemy sobie sprawdzać różne funkcje. Dużo jest filmików na temat sterowania tym. Dzisiaj to po prostu Wam mogę pokazać takie najbardziej podstawowe rzeczy, jaka aktualnie jest temperatura na zasilaniu, jaka jest temperatura na powrocie. Teraz sobie zobaczmy, jak to wygląda obecnie. Obecnie pompa, można powiedzieć, że nie pracuje. Ma 0,4 kW pobór mocy. Przy zużyciu 0,4 kW mamy produkcję energii 2,3 kW poprzez te COP, czyli że to jest jakby wykorzystanie przy zużyciu 0,4 kW pompa produkuje 2,2 kW, ponieważ mamy współczynnik COP 5,5. Z tego, co czytałem, współczynnik COP to jest jakby jaki Jaki pompa ma pobór temperatury z otoczenia, aby tą temperaturę przetworzyć na ciepło, nie wiem, właściwe, nazwijmy. To nie będę wchodził w wszystkie szczegóły związane z tym, ponieważ nie chcę Wam tłumaczyć działania pompy i tak dalej, ale chcę Wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Następnie mamy historię poboru energii. Tutaj możemy sobie sprawdzić, jaki jest na przykład dzisiejszego dnia pobór energii. Tak jak widzicie, dzisiaj pompa zużyła 19,3 kW. Wiadomo, że to jest około. Tutaj na wykresie są dane godziny, czyli że o 7 zużyliśmy, no nie wiem, to jest gorzej, to jest widoczne w ogóle niż od strony aplikacji, ale to jakby jest podział na dane godziny i jest podział suma, ile zużyliśmy danej energii. Tutaj możemy sobie przejść na dzień, na tydzień, na rok. To możemy sobie stąd wyjść. I teraz sobie jeszcze przejdźmy tutaj. Tak jak wspomniałem, jaką temperaturę grzeje podłogę całą. Ja pracuję akurat na krzywej grzewczej. Krzywą grzewczą sobie zaraz pokażę, jaką dobrałem do swojej pompy. Natomiast aktualnie zadana temperatura na zasilanie, czyli że temperatura wody, która będzie dostarczana do podłogówki, to 27 stopni. Natomiast po przejściu przez całą moją podłogę, przez całą instalację, rurki i tak dalej, trafia woda o temperaturze 24 stopni. Tak to można pokrótce powiedzieć. Oraz tu mamy pokazane temperaturę zbiornika. Zbiornik mamy w tym miejscu. Jest to również oryginalny zbiornik Panasonica. Zakupiłem 300-litrowy. To nie jest bufor, albo bufor po prostu na CW, czyli że na wodę wykorzystywaną do mycia. No i tutaj mamy jeszcze dodatkowo pokazaną szybkość przepływu pompy oraz ciśnienie wody, jakie jest. Tutaj mamy pokazane 1,16. Tutaj możemy sobie sprawdzić, że pokazuje nam troszeczkę więcej, można powiedzieć, że 1,4, tak? Tylko że to jest ciśnienie wody w urządzeniu, a to jest ciśnienie wody, które jest jakby dostarczone do urządzenia, więc też pewne wahania, odchyłki mogą być tutaj pokazane. No i dodatkowo jakieś historie błędów, sprężarka, grzałka, kiedy jest załączana, kiedy ma dołączana być. Nie jestem instalatorem, nie będę Wam pokazywał tego wszystkiego, tylko chciałem Wam tak po prostu pokazać. A, i jeszcze mieliśmy przejść do krzywej grzewczej. Żebym Wam pokazał krzywą grzewczą, to muszę wyłączyć na chwilę pompę.
Tak więc tutaj możemy sobie zobaczyć, jak działam na krzywej grzewczej. Moja krzywa grzewcza jest moim zdaniem dopasowana do moich parametrów, jakie mam w domu, jakie mam ocieplenie. Jakby główną, najważniejszą rzeczą to jest dopasowanie urządzenia do całego wymiaru, do całej instalacji, która jest w domu. U mnie, jak miałem krzywą grzewczą, z której tam wychodziłem, to chyba było dla minus 20 stopni 30, 35 stopni, dla 15 stopni było 25 stopni i było mi za gorąco. W domu było po nawet 24 stopnie. Przy takich temperaturach, no nazwijmy plus 5 na dworze. Dlatego spłaszczyłem bardziej sobie tą krzywą grzewczą i teraz mam przy minus 20 stopniach 32 stopnie zasilania wody, natomiast przy 15 stopniach 25. Znaczy powyżej wartości, czyli że 16, 17, 18, 19 stopni na zewnątrz, pompa się wyłącza i nie grzeje, ponieważ no, uważam, przy 15 stopniach to maksymalnie co można grzać, a przy wyższych temperaturach to już nie ma sensu dogrzewać. Przy takich założeniach u mnie w domu waha się temperatura od 21,5 do 22,5 stopnia. Wszystko zależy też, czy dzień jest nasłoneczniony, czy nie, no bo to wiadomo, dodatkowe promienie słoneczne ogrzewają wnętrze. Natomiast grzanie na zbiornik mamy ustawione na 45 stopni, ponieważ przy 44 stopniach woda, zanim dopłynęła do kuchni, to po prostu już zdążyła się ostudzić i nie była taka wystarczająco ciepła, żeby domyć jakieś większe zabrudzenia. No i tutaj na ekranie widzimy, że tutaj jest krzywa grzewcza. Ona jest jeszcze w ogóle przesunięta o -1, zapomniałem Wam powiedzieć, czyli że te skrajne punkty od temperatur też są jakby przesunięte o jeszcze jeden, czyli że dla minus 20 stopni to w ogóle u mnie jest grzanie na 31 stopni, a przy plus 15 to jest chyba 24 stopnie będzie, więc to naprawdę są bardzo niskie wartości. Tutaj na ekranie jeszcze widzimy, że w tym momencie pompa będzie grzała wodę. Tutaj mamy grzanie całego naszego układu CO. No i tutaj mamy temperaturę zbiornika. Dzień, datę, kiedy jest. Tutaj mamy cały ten sterownik Smart Clouda i on jest połączony non-stop z internetem. Do tego sterownika ma podłączenie mój instalator i jeżeli są jakiekolwiek błędy, jeżeli mam jakieś pytania, to dzwonię do swojego instalatora i on może zdalnie sprawdzić stan aktualny pompy. Teraz witamy na dworze i chcę Wam zaprezentować, jak wygląda jednostka na zewnątrz. Zobaczymy ją w pełnej okazałości przy pracy w takich warunkach, jakich powinna być, do jakich została zaprojektowana, czyli w zimie.
Tak jak widzicie, jednostka zewnętrzna jest umieszczona na takich zrobionych postumentach. Z tego powodu, że ona wykonując defrost zaczyna spuszczać tę taką wodę, po prostu woda zaczyna odmarzać z tego wymiennika ciepła. Jak widzicie, w tym momencie jest cały zaszroniony. Gdy pompa wykona defrost, to wtedy ten lód zamienia się w wodę i najzwyczajniej w świecie po prostu ucieka w dół. Tutaj jest zrobiona taka tak zwana studnia chłonna. Tutaj mamy kamyki, żeby po prostu było takie podłoże chłonne, tak, wody, żeby nie stała woda dookoła, tylko żeby sobie ściekało do środka. Tu jeszcze powinienem wyrównać trochę teren, ale to będzie w następnych etapach pracy. Postument został wylany z betonu takiego, jak się robi fundamenty. Był obsztalowany, wtedy wylany, odpowiednie wymiary. Podrzucę Wam rysunek wielkości, wymiarów, jaki tutaj został wykonany ten postument. A wszystko jest postawione na takich gumach, jak przy naczepach, jak przy rampach rozładunkowych do samochodów ciężarowych. Ja to pomalowałem takim antracytowym kolorem, taką farbą do betonu, ale jak widzę, do końca się nie przyjęła i tutaj coś się odbarwiło i zaczyna schodzić. Być może powinienem to jakimś podkładem najpierw pomazać. O, w tym momencie pompa wyszła na mniejsze obroty. Być może już zagrzała wodę do odpowiedniej temperatury, bądź też będzie właśnie szykowała się na defrost, aby odszronić to, co tutaj jest na zewnątrz, ponieważ uniemożliwia jej to prawidłową pracę. Przejdziemy tutaj jeszcze z boku. Tak jak od wewnątrz Wam pokazywałem, w którym miejscu wychodzi. Wychodzą wszystkie podłączenia, wszystkie przyłącza do jednostki wewnętrznej, tak więc tutaj do wewnątrz wszystko wchodzi za pomocą tego peszla. No jest ładnie obrobione elewacją, czyli że pompa była postawiona przed elewacją. A teraz mamy troszeczkę ciszy, ponieważ pompa się zupełnie wyłączyła i tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze jest doprowadzenie wody, ale to Wam chyba wspominałem. Mamy wodę na dom, woda do nawodnienia i woda na wyjścia zewnętrzne na, że tak powiem, szlaufy, tak, na węże ogrodowe. Z tego, co się dowiedziałem, bardzo dużym błędem jest, jak nie zakładają takich chociażby delikatnych pianek i tak dalej, ponieważ te pianki no niby są śmieszne, ale dodatkowo chronią przed jakimś tam zbędnym wychłodzeniem układu wody, tak? Niby to nie jest duża izolacja, ale zawsze coś tam nam daje. Rzućmy okiem tutaj na tą stronę. Tutaj jest taki zbiornik przeponowy. Tutaj mamy zbiornik ten Panasonica.
I tutaj mamy przyłączenie. Tą rurą, z tego co się orientuję, zawsze jest dostarczana woda do tego zbiornika, żeby go napełniać. Natomiast tym zaworkiem mogę sobie dopuszczać wodę. Jeżeli serwisanci przychodzą, to właśnie muszą upuścić trochę wody w tym miejscu, aby dostać się do filtrów i wymienić filtry, oczyścić wszystko. I następnie musi być uzupełniony układ do odpowiedniego ciśnienia. Ciśnienie jest wskazywane za pomocą tego manometra, bądź jest wyświetlane na pompie ciepła. Ciśnienie ma się wahać od 1,2 do 1,8 do 2 barów maksymalnie. Na samym początku nie wiedziałem tak naprawdę, jaką mamy wodę ciągów dostarczanej, jakiej ona jest jakości, bo czasami te są trochę zażelazione, wody są jakieś tam no, za duże ilości pewnych pierwiastków i na przykład woda jest brudna, woda zielenieje albo coś. Ja wlałem wodę destylowaną do swojego układu. U mnie chyba weszło 220 litrów do mojego układu i dodatkowo zastosowałem inhibitor korozji. Inhibitor, o ile to się dobrze pamiętam nazwę. Plus dodatkowo taki środek bakteriobójczy, bakterioglonobójczy, powoduje wyeliminowanie tych wszystkich bakterii, drobnoustrojów, aby nie zazieleniała właśnie się tam woda w środku, czyli że tak te zwane mikroorganizmy nie spowodowały no, takiego osadzenia się glonu, tak? I wiem, że to działa, ponieważ u mnie na rotametrach wszystkie te tubki na górze są białe, przezroczyste, nic nie widać, żaden osad się nie wytrącił i uważam, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Mogę to potwierdzić również na zasadzie swojego znajomego, ponieważ miał cały układ uzupełniony wodą z wodociągów i po pół roku wszystkie rotametry mu się tak zażelaziały, takie zrobiły, no jakby osad się wytrącił, kamień, taki brązowe coś. I nie było w ogóle widać tej przedziałki, jaka jest. Bo poleciłem mu zastosowanie właśnie tego inhibitora korozji plus tego środka bakteriobójczego, tam glonobójczego. I po miesiącu, po 2 tygodniach działania pompki obiegowej, całego układu ogrzewania i tak dalej, ten osad zaczął po prostu znikać, czyli że zaczął się rozpuszczać w tej wodzie i wreszcie widzi podziałkę na rotametrach. No i ten cały przepływ, który tam jest, jest dla niego widoczny. Mogę powiedzieć spokojnie, że ten środek działa. Nie kosztuje nie wiadomo jakich pieniędzy, a jednak warto dbać o coś takiego, ponieważ instalację robi się raz i nie warto by było cokolwiek zmieniać albo mieć jakichś dodatkowych problemów. Adekwatne pieniądze do jakości po prostu. Tak więc dzisiaj Chyba poruszyłem wszystko na temat ogrzewania, które znajduje się tutaj u mnie wewnątrz, w budynku oraz na zewnątrz. Widzieliście moją instalację, powiedziałem parę słów. Jeszcze powiem od siebie, czy uważam, że pompa ciepła jest dobrym rozwiązaniem, czy też nie. Uważam, że na ten moment pompa ciepła jest to chyba najlepsze źródło ciepła, które można zainstalować sobie w domu. Jest praktycznie bezobsługowe, ponieważ raz uruchamiamy, sprawdzamy, czy urządzenie ma wszystko, co powinno mieć, czyli że prąd, wodę, ciśnienie i tak dalej. No i następnie nic z tym nie robimy. Zadajemy sobie dane wartości temperatur, urządzenie samo na zasadzie wartości na zewnątrz, otoczenia podaje odpowiednie temperatury do wewnątrz, aby utrzymać wewnątrz odpowiednią temperaturę i nic się z tym nie dotykamy. Raz w roku korzystamy z usług jakiegoś serwisanta, bądź sami sobie czyścimy filtry. Nie wiem jeszcze, jak to wygląda. Mam nadzieję, że po pierwszej wizycie serwisanta będę mądrzejszy i będę mógł sobie sam dokonać takich konserwacji. I naprawdę, naprawdę jestem mega zadowolony. Odnośnie szybkości grzania zbiornika na wodę. My mamy 300-litrowy zbiornik, 2 plus 1 rodzina i nigdy nie mieliśmy czegoś takiego, żeby się nam ciepła woda skończyła i żeśmy musieli czekać. Wartość wody jest dogrzewana tylko do 45 stopni, więc to jest naprawdę niska temperatura i przy zmywaniu, przy wszystkim w 100% jest wystarczające. Wartości pobiera prądu, no ciężko jest to powiedzieć, no bo tak naprawdę sezon grzewczy trwa 3 miesiące, ale jakby zestawiając swoje wartości w budynek domu, kubaturę całą domu, to jest naprawdę dobrze i w porównaniu do gazu wychodzi lepiej albo porównywalnie. To jest jedyne, co mogę powiedzieć. Jest bezobsługowa, jest czysta, cicha, nic z tym nie trzeba wykonywać i na ten moment tylko chwalę, nie mam żadnych zastrzeżeń. Więc dzięki bardzo, że obejrzeliście dzisiaj ten filmik, że poświęciliście mi czas. Napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli się dowiedzieć czegoś więcej na temat źródła ogrzewania, jak to ustawić, jakichś różnych dodatkowych opcji. Też postaram się Wam wytłumaczyć, jeżeli będą takie pytania. Do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że też będzie ciekawy. Cześć!